Witam się, mano, cześć, cześć, pozdrawiam i zapraszam na kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Evil Island. Evil Island Classic Mod, czyli ogólnie największa tutaj modyfikacja do tej gry. No, a jeżeli jest jakaś większa, to o niej nie wiem. W każdym bądź razie, słuchajcie, tutaj w tej serii sobie co jeden odcinek robimy kolejno właśnie tutaj kolejne zadania w tej modyfikacji, czyli ogólnie sobie właśnie tutaj lecimy z taką no serią. No a że gramy, mamy tryb single player, no to każdą misję możemy sobie tutaj robić, słuchajcie, tylko jeden raz. Spowolnienie. Tylko jeden raz, paraliż mi się nie przyda, kula ognia. To niezłe. Polski piorun, 51 cel. O, dobra. W porządku. Bierzmy się tu, słuchajcie, za kolejne zadania. A teraz przyszła pora na zadania, żeby kamienie... O, zadania na tych odległych szczytach. Akurat. Gdzie będzie cyklop. Mhm. Dobra. Czyli ogólnie bierzmy się za to akurat zadanie. Żywe kamienie. Żywe kamienie. Dobra. No, czekałem na ciebie. Może jakieś zadanie? Tak, nie. Sądzę, żeby podobał ci się fakt, że sklep Babura stał się trochę pusty. Wszystko to z powodu tego, że ostatnio przerwy w dostawach materiałów do broni róży, głównie bycie kamieni znajduje się w odległych górach, ale tam droga bardzo niebezpieczna. Mówię, że miejsce to zostało zaczarowane przez harpie, a teraz kamienie w kopalni ożyły. Słyszałem o żywych kamieniach, legendę o wybrańcu głosie żyje. Widział, tak. Niech opowiadał i ostrzegał wszystkich, żeby je unikali. Niemniej jednak spróbuj oczyścić drogę. Tak, ze wszystkiego ogólnie. To tam będzie, no. Nie tylko z kamieni, także też trzeba tam ogólnie wszystko rozpierniczyć, tak, żeby tam w ogóle nic nie było. Nic nie będzie, żadnego przeciwnika, tam nic nie będzie, no to Babur będzie mógł sobie biegać w tej z powrotem po te swoje kamienie i granity. Bo w sumie, chociaż nie, no kamienie, bo oni na granit to ich nie stać tutaj, kurczę, za cienko, przędnie Babur.
Żeby sprawę z tym załatwić, żeby mieć granit tutaj, słuchajcie, znajdź kamieniołom, znajdź harpię. I harpia się tutaj zabawę robi. No dobra. Nie jest tak źle. Nie jest tak źle, słuchajcie. Tak się zastanawiam, czy bawić się tutaj z tym smokiem.
W drodze. W porządku.
Ło, kurczę, ale żeś tam mi przywalili.
Ale tak naprawdę jestem cały.
Wy macie lepsze te.
Kocham magię.
Cały czas o tym zapominam, że wy macie, kurczę, mocniejsze ten.
Kocham magię.
Tu jestem. Wilcki przyszły.
Zaczynam się nudzić.
No. Ło. Niezła jest ta kula. Ona ładnie wali. O ty.
W drodze.
O, tutaj boss jakiś.
W porządku.
Walka ze smokiem zmęcząca. To kurczę nie jest sprawa. To takiej szybkiej, ona jest męcząca. I łup, i łup. To, że ta różdżka od smoka nie jest dobra. Chociaż... Ach, tym może być trochę ciężko. I łup, i łup. A co, ona jest głucha? A nie, to są kamienie.
I dawać jej, kurna. Nawalać. To. Koniec?
W drodze.
Dawać. Ładnie, zniszczone zostały.
Co my tu mamy?
Nie! Kurna, ja chciałem skrzynię wziąć tylko. Teraz nie dość, że będzie długo wczytywanie, to jeszcze kurczę straciłem całego dropa, co tam akurat był na mapie. Potraktował jako koniec misji. No zajebiście po prostu. Czy dupy i... Jeszcze będzie to jako zgona mi potraktowało, bo kurna 2T. Całego dropa żem stracił. Zajebiście po prostu. Co z tego, że kurna misja wykonana, jak żem całego tutaj dropa stracił. Zaraz. Doświadczenie razy 1. I tak już mam za dużo. Zadanie wykonane. Co z tego, że wykonane, jak żem dropa stracił. Jeszcze wypieprzyło, ale jeszcze tego. Grę wypieprzyło. No nic, trudno. W każdym bądź razie zadanie wykonane. <laughs> W każdym bądź razie zadanie zostało wykonane. Niestety, no. Jakieś tam błędy widzę tutaj się posypały. W każdym bądź razie, cóż, no. Dziękuję bardzo za oglądanie. Życzę miłego popołudnia, miłego wieczoru. Zachęcam do pozostawienia łapki w górę, komentarza,
Долгие века я считал себя последним джуном, но совсем недавно.
subika z dzwoneczkiem. Do zobaczenia, do usłyszenia, siemano i cześć!